Witajcie, moi kochani. Mam nadzieję, że wszystko u Was w porządku. Tematem dzisiejszej lekcji będą dwuznaki dz i dzi i trójznak dzi. Jak słyszycie, tak samo wymawiam oba, e, obie głoski dzi i dzi, ale jak możecie zauważyć, w inny sposób je będziemy zapisywać. Jak pamiętacie z, poprzed- z poprzednich lekcji, poznaliśmy już dwuznak szy, czy, h, ci, ni, si, zi. Również jak pamiętacie, mówiliśmy o tym, że litera, literę można zobaczyć i napisać. Natomiast głoskę można usłyszeć i powiedzieć. Dla przypomnienia jeszcze raz chciałabym Wam teraz pokazać, w jaki sposób będziemy obliczać nasze głoski i litery w wyrazach właśnie z dwuznakami. I mamy słowo szalik. Liczymy sobie literki S, Z, A, L, I, K. Czyli mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. sześć liter. Natomiast teraz, jeżeli będziemy chcieli policzyć głoski, sz występuje jako jedna głoska i mamy szy, jeden, a, dwa, l, trzy, i cztery i literka k. Wychodzi nam pięć głosek. Spróbujemy sobie tak samo zrobić z naszym dwuznakiem trzy, jak czapka. I mamy, liczymy literki, to co widzimy i to co piszemy. C, jeden, Z, dwa, A, trzy, P, cztery, K, pięć, A, sześć. I znowu mamy sześć literek. Pamiętamy o tym, że dwuznak trzy liczymy jako jedną głoskę, czyli trzy, jeden, A, dwa, P, trzy, K, cztery, A, pięć. Spróbujcie sobie teraz samodzielnie przypatrzyć się na słowo choinka, rzeka, dzwon, dźwig, dżungla. Może nawet przepisać je na kartkę i starać się samodzielnie zapisać właśnie literki, czyli to, co widzimy i piszemy, i głoski, to, co słyszymy i mówimy.